Witam was serdecznie, chwała Bogu. Następnie chcę was pobłogosławić w imieniu Pana naszego Boga, Jezusa Chrystusa, Pana naszego Boga, naszego Zbawiciela, naszego Szabat Shalom. Witam was, kochani bracia, siostry w Chrystusie oraz inni wierni słuchacze i wszyscy inni, którzy mnie oglądacie, komentujecie. I witam was serdecznie. Ja bym chciał się dzisiaj odnieść do tego, do jednej sprawy, a mianowicie o tym, kim są święci. Gdzie są święci? Wiadomo, że święci są też w niebie. Bóg jest święty, Duch Święty jest, prawda, to jest jeden i ten sam Bóg, to jest normalne. I czy święci to są ci, co zostali w jakimś przybytku ustanowionych przez jakichś ludzi ogłoszonych i zostali oni świętymi i oni są święci? Zastanówmy się nad tym, bo ja z tego, co czytałem w Słowie Bożym, jest zupełnie co innego napisane i powiedziane, że człowiek nie ustanawia, kto jest świętym i, i to nie on od tego decyduje, tylko ludzie, którzy są nowonarodzeni w Chrystusie, umarli starym życiem, narodzili się na nowo, są członkami ciała Chrystusowego, Jego zgromadzenia eklezji, są ludem świętym. I jak same słowo mówi, nie trzeba nikogo na jakieś ołtarze wynosić, żeby kogoś uznać za świętych. Zacznijmy od tego, że po dziele krzyża ołtarze zostały zniesione. Zresztą mówiłem też w innym filmach i to jest samo, samo to. I wielu tych waszych wybranych świętych, rzekomych, święty jakiś tam, święty taki, święty taki, do których wy się też modlicie, do człowieka, co jest strasznym bałwochwalstwem, gdzie tylko do Boga mamy się modlić, jemu cześć oddawać. No i w każdym bądź razie oni was nie słyszą, bo jest też napisane w Słowie Bożym, że ci, co odchodzą z tego świata, ich zamysły, wszystko, oni nie mają udziału nic, niczego w tym świecie. A wy się do nich modlicie o jakieś stawiennictwo, o cokolwiek. Przecież tylko Bóg wysłuchuje waszych modlitw, tylko Bóg może wam wybaczyć wasze grzechy, tylko Bóg daje i zabiera i, tak jak mówiłem właśnie, wysłuchuje modlitw zgodnych z Jego wolą, prawda? I na temat tego ktoś powie, że święci są właśnie też ci z tego względu, bo są ciała się nie rozkładają. Przecież to jest czyste zwiedzenie. Jasno jest też powiedziane, że na końcu czasu będą wielkie znaki i cuda. I to się tak dzieje, będzie odstępstwo od Kościoła, od prawdziwego z eklezji dokładnie zgromadzenia, ale mówmy Kościoła waszym słowem niektórych, bo nie wiedzą o tym. I sam nasz Pan, ja wam to przeczytam w Słowie Bożym, powiedział, mamy w Kapłańskiej jedenaście przez czterdzieści trzy: uświęcajcie się i bądźcie świętymi, Bo ja jestem święty. Nie zanieczyszczajcie siebie samych żadnym płazem, który pełza po ziemi i tak dalej, tam jest wymieniane. Czyli widzicie, tutaj jest nawet też dodane, że bo my jesteśmy świątynią Ducha Świętego, prawda? W nas mieszka Święty Duch, Bóg. I mamy być święci, jak Bóg jest święty. My nie mamy zanieczyszczać tej świątyni siebie. My jesteśmy zgromadzeniem Kościołem całym Chrystusowym. Nie mamy zanieczyszczać żadnymi płazami, świniami i innymi nieczystym pokarmem. To, to już jest do pokarmów też dodane. I tak jak jest właśnie powiedziane, uświęcajcie się i bądźcie świętymi, bo ja jestem święty. Powiedział to do żywych? Czy powiedział to do martwych, którzy już nie są na tej ziemi, odeszli z tego świata? Oczywiście, że powiedział to do ludzi żyjących. I jeśli nie wierzycie również to, przeczytam wam jeszcze tak od początku. To ja tylko kilka wersetów wybrałem, tego jest więcej w Słowie Bożym. Przeczytam wam słynne z Piotra, pierwszy list Piotra dwa dziewięć. Lecz wy jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem, czyli my jesteśmy też kapłanami, narodem świętym. Wy. Tam jest dalej ci, którzy byliście bez miłosierdzia, dostąpiliście miłosierdzia, to jest już dalej opisane. My wszyscy, którzy się nowo narodziliśmy w Chrystusie, my jesteśmy świętymi. A nie jak wy myślicie, ktoś wybiera kogoś tutaj na ziemi świętym. Ilu takich właśnie złych ludzi zostało, co się pokazało, okazało później, zostali wyniesione na jakieś ołtarze, oni się okazali jakimiś tyranami, mordercami i, i oni są świętymi? Byli tutaj na ziemi? My mamy się uświęcać tu na ziemi. Bądźcie święci ja. A czy oni czynili, się uświęcali? Nie. Tak więc sami sobie rozważcie w sercu, w duchu, kto mówi prawdę, bo wy możecie twierdzić, że ja was zwodzę, ja wam mówię coś źle, o nie, ja się czemuś sprzeciwiam, ale wy musicie zrozumieć, że ja wam czytam z Pisma Świętego jeden do jeden. Ja nic nie dodaję, ja nic nie odejmuję. Mówię tak, jak jest napisane. I wiem, że wiele ludzi zagorzałych, wiernych katolickich, katolików, których ja szczerze kocham i miłuję, bo wy, wy jesteście Kościołem, nie te budynki, do których chodzicie. Jest też opisane, że Bóg nie mieszka w budynkach, prawda? Wy macie tylko odstąpić od tego, jak was zwodzą. Ten cały tam przybytek, który swoją siedzibę ma wiadomo gdzie, w Rzymie, on was zwodzi. Ja zrobię też jeszcze inny film na temat innych rzeczy. Kiedyś tam właśnie bo zrobiłem też o papieżach, czytałem tylko z historii i co powprowadzali za dogmaty i doktryny, które nie są w ogóle biblijne. No ale wy twierdzicie, że ja to sam mówiłem, a to jest z historii, ja to czytałem z historii, co kiedy było po prostu z historii waszego przybytku rzymskokatolickiego. Przecież ja tego nie wprowadziłem, tylko oni. No i w każdym bądź razie z tymi świętymi przeczytam wam jeszcze Z Efezjan jeden pisze apostoł Paweł, jak nas wybrał w nim przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nienaganni przed Jego obliczem w miłości. Rozumiecie? I Paweł lubił też pisać wiele razy do, na przykład jak napisał do Kolosan jeden, on pisał, lubił pisać, pisał normalnie, tak jak to jest, do świętych i wiernych braci w Chrystusie Jezusie. Przecież nie pisał tego do ludzi, którzy nie żyją i zostali wyniesieni na jakieś ołtarze i uznani zostali za świętych. Do kogo on to pisał? Pisał to do ludzi nowonarodzonych w Chrystusie, w Kolosan. Mamy też do Filipian, Paweł i Tymoteusz, słudzy Jezusa Chrystusa, do wszystkich świętych w Chrystusie Jezusie. To jest to, o czym ja wam właśnie mówię. Którzy są w Filippi wraz z biskupami i diakonami. Jacy powinni być biskupi i diakoni? Co jest też opisane w pierwszym Tymoteusza trzy. Powinni być nienaganni, mężem jednej żony, przykładnym ojcem, bo jeśli nie potrafią rozporządzać własnym domem, to jakże mają rozporządzać sprawami kościelnymi. I tu świadczy też o tym, jak to jest z tym waszym kościołem rzymskokatolickim. To się w ogóle w, nie, w głowie nie mieści. Bóg mówi tak, Słowo Boże mówi tak, człowiek zupełnie co innego. I w pierwszym Piotra jeden czternaście, przeczytam wam jeszcze na koniec. Lecz jak ten, który was powołał, jest święty, tak i wy bądźcie świętymi we wszelkim waszym postępowaniu. Gdyż jest napisane, świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Rozumiecie to? Lecz jak ten, który was powołał, czyli Bóg, Jezus Chrystus, Bóg w ciele, który tutaj przyszedł, jest święty, tak i wy bądźcie świętymi we wszelkim waszym postępowaniu. No chyba nie to nie jest to do tych świętych, którzy rzekomo byli tutaj na ziemi i zostali świętymi dopiero ogłoszeni po śmierci. Prawda? Ja mówię, tak więc jak widzicie, świętymi są ci, którzy ofiarowali swoje życie Bogu, umarli, umarli w Chrystusie, narodzili się w Chrystusie, jak jest opisane do wszystkich świętych w Chrystusie Jezusie. Filipian jeden. To my jesteśmy narodem wybranym, królewskim kapłańst-, królewskim kapłaństwem, tak? Narodem świętym, ludem nabytym. My, nowonarodzeni w Chrystusie, z wody i z Ducha Świętego. I musicie o tym wiedzieć, a nie ludzie, którzy zostali wybrani przez jakieś instytucje religijno-polityczne, którzy nie mają w ogóle z Bogiem i z Biblią tak naprawdę nic wspólnego, a ich Bogiem i Bożkiem jest Mamona, którzy całkowicie poprzekręcali Słowo Boże. Musicie o tym wiedzieć, pamiętajcie o tym. Ja nie chcę nikogo kłócić, tylko chcę wam otworzyć oczy naprawdę, naprawdę, która jest zawarta w Słowie Bożym. Bo dużo ludzi właśnie nie, nie czyta Słowa Bożego i kieruje się, albo czyta i interpretuje je na własny sposób. Tak, tylko żeby to podchodziło ich do ich poglądów, a Pismo, jak mówiłem, jest całość, to jest Stary i Nowy Testament. I to jest jedna całość, jedna księga.
I instrukcja życia i musimy to łączyć, się samo sobie uzupełnia. Tak jak ja teraz połączyłem tutaj z różnych, z starego, z Księgi Kapłańskiej, z listów Piotra i tak dalej i Pawła, połączyłem to w jedną całość i żeby wam udowodnić, tak jest, a nie tylko wziąć jeden werset, wyrwać z kontekstu całkowicie i trzeba to znaleźć wszystko w Słowie Bożym, gdzie to jest i to się wszystko uzupełnia. Słowo Boże samo sobie się tłumaczy, nie przeczy samo sobie, Bóg sobie nie przeczy. Pamiętajcie o tym. Narodzie wybrany i narodzie święty. Chwała Bogu, zachęcam was do czytania Słowa Bożego. Trzymajcie się Jezusa, pamiętajcie, tylko Jezus i nikt inny. My tu jesteśmy na ziemi świętymi. Chwała Bogu.